Zapraszamy Państwa do udziału w najbardziej praktycznym w Polsce kursie Lean Six Sigma Green Belt, który poprowadzą doświadczeni trenerzy praktycy, łącząc interaktywne warsztaty z indywidualnym mentoringiem, aby w ciągu zaledwie kilku tygodni wyposażyć uczestników w sprawdzone narzędzia DMAIC, umiejętność analizy danych i skutecznego eliminowania marnotrawstwa, a następnie potwierdzić te kompetencje międzynarodowo rozpoznawalnym certyfikatem Green Belt. Niezależnie od tego, czy kierują Państwo zespołem, odpowiadają za procesy operacyjne, czy dopiero planują karierę w obszarze doskonalenia, ten program, prowadzony w elastycznej formule w Warszawie lub online, dostarczy praktycznych przykładów z polskiego przemysłu i usług, gotowych szablonów do natychmiastowego wdrożenia oraz wsparcia ekspertów nawet po zakończeniu szkolenia, dzięki czemu wyniesione z niego kompetencje przełożą się na realne, mierzalne oszczędności czasu i kosztów w Państwa organizacji. Liczba miejsc jest ograniczona, dlatego zachęcamy do szybkiej rezerwacji i dołączenia do grona profesjonalistów, którzy stawiają na świadome, poparte danymi decyzje i kulturę ciągłego doskonalenia.